Witam wszystkich. W tym filmie chciałem Wam opowiedzieć o pięciu rzeczach, które denerwują mnie w Rumunii. Pomyślałem, że to jest taki szybki temat, który chciałem poruszyć w tej serii filmów właśnie pięć minut o Rumunii. Zapraszam Was na dzisiejszy film. Wielokrotnie wypowiadałem się w moich filmach na temat ludzi mieszkających w Rumunii i dalej też tak uważam, że są tacy otwarci, ciepli, bardzo rozmowni i różnią się od Polaków w takim pozytywnym sensie tego znaczenia, ale mają też oczywiście swoje wady. Wszystkie rzeczy, o których chciałem powiedzieć, które właśnie denerwują mnie w Rumunach, nie są to jakieś rzeczy takie bardzo szczególne, ale są to pewne minusy, które mi czasami przeszkadzają. I pierwszą z nich jest to, jak zachowują się wchodząc na przykład do tramwaju czy do autobusu. To jest po prostu taki wyścig. Jak wchodzę do tramwaju, to wszyscy tak pchają się szybko, byle tylko szybko i żeby tylko zająć, zająć sobie miejsce siedzące. I to tak zawsze jest, czy to do tramwaju, czy do autobusu. No ja przeważnie jeżdżę tramwajami, to tam się z tym spotykam, autobusami raczej rzadko. W metrze tak samo ludzie się wpychają. I jeszcze mają taką skłonność do tego, że jak ktoś próbuje wyjść z jakiegoś środka transportu, przypuśćmy z tramwaju, to nie pozwalają wyjść tym osobom najpierw, tylko już chcą wchodzić, już, już im się po prostu tak im się już spieszy i już muszą wejść, żeby tylko albo zająć sobie to miejsce, albo nie wiem, nawet jak nie ma miejsc w tym, w tym tramwaju czy w autobusie, to i tak muszą być pierwsi i muszą być natychmiast. Kolejną rzeczą, o której chciałem powiedzieć, jest jedzenie. A mianowicie mam to na myśli, że Rumuni są tak bardzo przyzwyczajeni do swojego tradycyjnego jedzenia, że nie widzą nic poza tym. Miałem na to kilka przykładów i spotkałem się kilkukrotnie z takimi sytuacjami wśród rodziny i znajomych. Pierwszą z nich to było, gdy siostra Any zadzwoniła do nas i pyta się, co mamy na obiad, że może by przyszła i odwiedziła nas. Anna mówi, no mamy pierogi, to jest taka polska tradycyjna potrawa. Akurat wtedy zrobiłem pierogi ruskie. To było jeszcze zanim byliśmy na naszej diecie. I siostra Any zareagowała w ten sposób: co? Menynka poloneza? E, ja nie będę tego jadła. <laughs> Idę do jakiegoś K F C czy coś. No i wtedy bardzo się tym tak oburzyłem i w sumie trochę mnie to zdenerwowała ta sytuacja, ponieważ pomyślałem sobie, no nawet jeszcze nie spróbowała, nie wie co to jest, a już ocenia w ten sposób, tak? Także to był taki przykład. Nie chcę się w tym filmie zbytnio rozgadywać, bo mógłbym zrobić po prostu cały odcinek i tylko temu temacie, tematowi poświęcić. Ale jeszcze powiem o jednej sytuacji. Kiedyś przyszli do nas nasi znajomi i upiekliśmy dorsza. Taki w piekarniku.
Dorsz pieczony z jakimiś tam przyprawami, z czosnkiem. I ten nasz znajomy powiedział, że dla niego ten dorsz to smakuje tak interesująco. Powiedział po rumuńsku interesante. I ja wtedy byłem zaskoczony, dlaczego on tak mówi. A on pierwszy raz jadł w życiu dorsza. Ja sobie myślę, jak to jest? <laughs> Bo on całe życie jadł tylko karpia. Nigdy wcześniej nie próbował innej ryby poza właśnie karpiem tutaj w Rumunii. Także to są takie przykłady, o których tutaj mówię. Jeszcze Anna mi mówiła kiedyś o takich znajomych ludziach, którzy tam no, gdzieś z pracy od niej wyjechali na wakacje do Grecji i oni szukali jakiejś restauracji typu fast food, ponieważ nie chcieli jeść tradycyjnego jakiegoś greckiego jedzenia, które mogli tam znaleźć. Także takich przykładów mógłbym tutaj naprawdę bardzo, bardzo dużo wymieniać. Nie wiem, z jakimi wy się spotkaliście, ale to jest jedna właśnie z takich rzeczy, która mnie trochę tutaj irytuje. Kiedyś robiłem taki film, co mnie szokuje w Rumunii, i powiedziałem o tym, jak ludzie tutaj wyrażają się o pieniądzach. To już było dawno temu, ale przypomnę, bo nie wszyscy mogli oglądać tamten odcinek. Mianowicie chodzi o to, że wyrażają kwoty pieniędzy w milionach. Pozostało im to jeszcze z epoki komunizmu czy sprzed dominacji leja i wszystkie takie sumy typu sto lejów to dla nich to jest jeden milion, tysiąc lejów to jest dziesięć milionów i oni się tak wyrażają. Jak mówią na przykład o wypłacie, to a ktoś tam zarabia, no nie wiem, trzy tysiące, no to nie powiedzą trzy tysiące, tylko powiedzą trzydzieści milionów, że ktoś zarabia, nie? I to jest takie, irytuje mnie to, bo już dawno te pieniądze się skończyły, a oni jeszcze specjalnie sobie to przeliczają w głowie na, albo mają już to tak zakodowane, że coś kosztuje, nie wiem, e, milion złotych, milion złotych, <laughs> milion lejów, milion mówią po prostu, tak? No jest to takie, bym powiedział, no nie wiem, zacofane, prymitywne trochę. Okej, może nie chcę nikogo obrażać, bo nie mam tego na celu, ale, ale to jest jedna z takich rzeczy, która najbardziej mnie chyba tutaj irytuje, jeśli chodzi o ludzi w Rumunii. Można by powiedzieć, że jest coś, co bardziej mnie irytuje niż to, jak ludzie wyrażają się o pieniądzach w milionach, a mianowicie kierowcy. To jest coś, co nie przebije już po prostu niczego. Kierowcy w Rumunii to jest stan umysłu, bym powiedział. Może oczywiście nie wszyscy i nie chcę też przesadzać, ale naprawdę w bardzo wielu sytuacjach się spotykam na co dzień, czy to w Bukareszcie, czy jadąc gdzieś w trasie w Rumunii. Zresztą zrobiłem już kilka filmów Jak jeździłem przez Rumunię do Polski i z powrotem, więc tam też się trochę wypowiedziałem w tym temacie. Kierowcy tutaj są tragiczni. Zajeżdżają drogę, nie włączają kierunkowskazów, wyprzedzają tak, że jadą na czołowe zderzenie. Jeżdżą po prostu tragicznie. I to jest temat taki, na którym chciałbym kiedyś zrobić film. Mam nadzieję, że ten film w końcu kiedyś powstanie i zdobędę się na to, żeby go zrobić, ponieważ jest to bardzo trudne. Muszę, musiałbym wszędzie chodzić z tą kamerą, wszędzie nagrywać, każdą jedną sytuację, jak gdzieś jeżdżę. No i zobaczę, może kiedyś uda mi się to zrobić. Ale chciałem Wam właśnie powiedzieć o tym, że to jest coś, co najbardziej mnie tutaj irytuje w tym kraju. Na zakończenie chciałem Wam powiedzieć o ostatniej rzeczy, a mianowicie merge si asa, czyli to jest wszystko, co jest tak zrobione byle jak. Zrobiłem kiedyś nawet taki odcinek specjalny w tym temacie. Opisałem tam różne szczegóły, pokazałem Wam zdjęcia, przykłady i tak dalej. Ale ogólnie teraz chciałem powiedzieć, co to jest to merge si asa, czyli wszystko zrobione tak byle jak, tak od niechcenia, na druciku, jak to się mówi, na jakimś supełku, żeby tylko działało, ale nic nie jest zrobione tak, jak być powinno. I pod tym pojęciem też mieści się między innymi jakość usług, jakie są tutaj w Rumunii. Ciężko jest znaleźć czy to dobrego mechanika, czy dobrego fryzjera. Wielu ludzi tutaj mogłoby się wypowiedzieć na ten temat, wiele Polaków, którzy mieszkają w tym kraju. Zresztą była kiedyś dyskusja w tym temacie. No i tutaj Was odsyłam jeszcze do filmu, który już kiedyś zrobiłem. I to były wszystkie rzeczy, o których chciałem powiedzieć, które mnie denerwują w Rumunii. Ja bardzo kocham Rumunię i to jest kraj, w którym teraz mieszkam. Cenię sobie życie tutaj i doceniam wszystko, co Rumunia mi daje, ale oczywiście jakieś negatywne aspekty są, bo wszędzie są i muszą być, dlatego chciałem o nich powiedzieć i to są takie, no nie jakieś bardzo szczególne, ale po prostu istnieją. Chciałem się tym z Wami podzielić. Napiszcie jakiś komentarz, czy jak byliście w Rumunii, to czy coś, czy coś Was denerwowało, z czym się spotkaliście, jakie macie doświadczenia, lub też jeżeli mieszkacie w tym kraju, to yy, czy jest coś, co Was denerwuje, czy są to rzeczy, o których ja powiedziałem, czy może jakieś inne, bo nasz punkt widzenia zależy od wielu czynników, od tego, w jakim miejscu mieszkamy, tak jak ja w Bukareszcie, czy też od tego po prostu, jaki kto jest, tak? Bo każdy z nas jest inny i się różnimy. Jeżeli ten film Wam się podobał, to zostawcie oczywiście łapki w górę. Jak już powiedziałem, skomentujcie go w jakiś sposób i zapraszam Was do subskrypcji naszego kanału. Do zobaczenia następnym razem.